Począwszy od XIX wieku naukowcy systematycznie odkrywali i opisywali kolejne gatunki dinozaurów. Od ogromnych drapieżników poprzez niewielkich roślinożerców po okazy z opierzonymi skrzydłami. Dotychczas nauka posiadała jednak niewiele informacji na temat ewolucji bezpośrednich przodków dzisiejszych ptaków. Znalezione w Chinach skamieniałości mogą dostarczyć nowych danych na temat brakującego ogniwa pomiędzy dinozaurami a ptakami. W prowincji Hebei w północno-wschodnich Chinach wydobyto dwie skamieniałości sprzed ponad 100 milionów lat. Szczątki należą do gatunku Archaeornithura meemannae. Znalezisko chińskich badaczy zostało uznane za najstarsze pozostałości stworzeń zaliczanych do grupy Ornithuromorpha. W jej skład wchodzą wszystkie gatunki współcześnie występujących oraz kopalnych przodków ptaków. Szczegółowy opis nowo odkrytego gatunku został przedstawiony przez zespół Min Wang z Chińskiej Akademii Nauk w czasopiśmie Nature Communications. Niemal w kompletnym stanie zachowało się upierzenie i cechy anatomiczne świadczące o dużej sterowności lotu. Analiza szczątków Archaeornithura meemannae wykazała również, że okaz ważący zaledwie 400 gramów miał długi, zakrzywiony promień z kości albo tkanki chrzęstnej, który wyrastał z jego nadgarstków. Prawdopodobnie zapewniał on sztywność skrzydłom. Badacze dostrzegli także membranę między promieniem a palcami. Z tego powodu ptak został nazwany Iki, co w języku chińskim oznacza dziwne skrzydło. Brak piór na kości goleniowo-nastopkowej może świadczyć o tym, że gatunek ten prawdopodobnie brodził w wodzie. Badania warstw geologicznych, w których zostały znalezione szczątki, wykazały, że nowo odkryte okazy żyły w okresie wczesnej kredy, czyli około 130 milionów lat temu. Jest to więc aż o 6 milionów lat więcej niż najstarszy znany dotychczas gatunek pośredni między ptakami a dinozaurami. Trzeba jeszcze przeprowadzić dalsze szczegółowe badania, aby rozwiązać tę ewolucyjną zagadkę. Jednak nowo odkryty gatunek Archaeornithura z pewnością pomoże w badaniach nad brakującym ogniwem ewolucji.